Witam wszystkich bardzo serdecznie. A zaczynam dzisiaj nietypowo, bo w Minecrafcie. I to dlatego, że ten odcinek jest bardziej informacyjny i bardziej pogadankowy niż e, ostatnio, bo głównie no, jak nag- nagrywam Blue Prince'a. E, I dzisiaj będzie mini wyjaśnienie, czemu kolejny odcinek to nie jest Blue Prince, tylko właśnie jakiś taki informacyjny odcinek z Minecrafta. Powód numer jeden, chcę się pofleksować moim save'em, którego gram. W sensie ten save istnieje od dwóch lat chyba i gram na nim sporadycznie, gdy po prostu, nie wiem, wracam skądś i potrzebuję takiej save gierki, żeby się odprężyć, to, to wracam do Minecrafta. I po prostu chcę się pofleksować tym. No i właśnie parę info też, a propos po prostu różnych rzeczy. E, więc tak, zaczynając, czemu nie, to nie jest odcinek z Blue Prince'a? Ponieważ mm, z Blue Prince'a mam taki minimalny problem, że to jest świetna gierka, o której no cap myślę w ciągu dnia, rozkminiam sobie jakieś takie małe, mniejsze, większe rzeczy. Tyle, że no, potem jak idę grać, to mam po prostu świetnego runa, który trwa czterdzieści minut, robi w nim masę rzeczy, więc trochę czuję się potem zmęczony. I najgorsze jest to, że on <laughs> bardzo często jest niesamowicie frustrujący na koniec. I tak właśnie było z ostatnim runem, że e, udało mi się dojść do tego Arch Chambera, tego fajnego czegoś. Zszedłem do Foundation, Foundation, no, do basementa i, i zabrakło mi kroków. I to mnie bolało po prostu. A więc tak, to, to jest ogólnie moja taka dolina, gdzie sobie mieszkam. Tutaj chyba próbowałem robić jakiegoś achievementa albo jakąś farmę, nie pamiętam. W każdym razie nie pykło. Ogólnie mój dom jest różowy, dlatego że wtedy jak budowałem to, to były modne te różowe drewna w Minecrafcie i to jest jedyny powód. Mm, tak, i to jest pierwsze info, które chciałem powiedzieć, czemu właśnie nie ma odcinka z Blue Prince'a aktualnie. Chciałem sobie zrobić też pogadankowy odcinek, ponieważ kilka rzeczy mnie zastanawia. W sensie, <laughs> chyba mogę to pokazać, ale <laughs> odcinek, gdzie gadam bez mikrofonu, ma najwięcej wyświetleń ze wszystkich odcinków z Blue Prince'a. I to jest tak idiotyczne, w sensie, czemu ja mam trzydzieści osiem wyświetleń pod filmikiem, gdzie się nie odzywam, gdzie nie ma nic poza chrumkaniem chrupków, ponieważ nie, nie pamiętam, czy opowiadałem tą historię, ale bo to wyszło tak, że ja po prostu po, na koniec e, pierwszej części trzynastego albo dwunastego odcinka, nie pamiętam jak to, jaki to był numer. O shit, chciałem pokazać, ale nie, nie zniszczyć. E, to po prostu ja na końcu pomyślałem sobie, hmm, dobra, zrobię sobie mini przerwę, coś tam sobie zjem. Wyłączyłem wtedy mikrofon, zacząłem coś tam chrupać i wyłączyłem odcinek.
I następnie, jak już to ogarnąłem, te, te wyłączenie odcinka, no to przegrałem cały gameplay, leciałem, leciałem, leciałem. Nie było mnie słychać, no bo miałem wyciszony mikrofon. Yy, I w końcu dochodzę do tego Ra-, Ram-, Ramusa, nie, Rambusa, ziomka, który przepowiada przyszłość. Yy, I... I pomyślałem sobie, dobra, włączę go, zacznę jeść chipsy, no bo co mi szkodzi, wyciszę mikrofon, więc wyciszając mikrofon tak naprawdę odciszyłem mikrofon, który cały czas był wyciszony i, i wtedy ogarnąłem, że hej, hej, coś, coś chyba jest nie tak. No i, i wtedy to się tak dowiedziałem. Nie wiem, po co zacząłem ten temat. Ta, to znowu mam problem z pamięcią. Still, jakby to jest tak piekielnie <laughs> dziwne, że na odcinku, w którym się nie odzywam, aż tyle dostaję. A nie powiem, zabolało, zabolało w pięciu procentach. Dlatego też uznałem, że mogę teraz dać właśnie taki vlog. Nie, nie wiem, czy to można nazwać vlogiem, nie mam pojęcia, jak to można nazwać. Po prostu flex save Minecrafta, dosłownie to jest tyle. Więc to jest na pewno pierwsza rzecz, którą chciałem ogarnąć. Druga rzecz jest taka, tam mam cave'a, takiego piekielnie dalekiego w dół i w sumie farmę expa do tych rzeczy z mm, mob spawnera. Więc a propos właśnie blueprintsa, mm, to co ja chciałem powiedzieć? E, tutaj są puste pokoje po prostu. E, tutaj dopiero buduję, ale jeszcze, w sensie mam jakiś tam pomysł, ale tylko mniej więcej. Yeah. Wow, naprawdę coś chciałem powiedzieć. A, już wiem. Mm. Bo moim największym problemem w zasadzie jest to, że ja bardzo często nagrywam blueprintsa późno w nocy. Nie wiem, aktualnie mam na przykład trzecią pięćdziesiąt. I bardzo często to jest tak, że jak ja już skończę nagrywać blueprintsa, to ja po prostu wyłączam kompa. Przez co, w sensie idę od razu spać po tym. I przez to, że ja idę od razu spać, to mm, mój mózg po prostu wyłącza kompa i tyle po zamknięciu gry. Yy, I zapominam o tym, że właśnie ja powinienem zapisać niektóre rzeczy, w sensie te screeny, które robię głównie, że powinienem je zapisać, coś z nimi ogarnąć, czy inne tego typu sprawy. I dlatego ciągle próbuję się zebrać do tego, żeby obejrzeć swoje poprzednie filmy, yy, zapisać sobie te screeny gdzieś, tyle że jakby z jednej strony mi się nie chce, w sensie nie umiem znaleźć motywację, żeby to zrobić, zapominam o tym też w trakcie dnia i też mm, nie lubię na ogół oglądać swoich filmów, jakby wolę jak to wrzucę sobie w eter i, i to sobie jakoś tam żyje i, i, i tyle. Ogólnie możecie tutaj zobaczyć, że właśnie od nowej wersji, gdy to wszystko zostało dodane, to dużo ładniej to wygląda. W sensie nie rozumiem, jak kiedyś mógł mi się podobać ten różowy, skoro teraz jest ten piękny biały. Tutaj mam stajnię. Tam mam w ogóle wyjazd na zewnątrz.
Tia, coś jeszcze chyba chciałem powiedzieć. Hmm. No, na razie nic, nic sobie nie przypomnę, więc... O, już wiem. Na pewno moim dużym minusem w sumie w Blueprincie jest to, że... Blueprints? Jest to, że... Ja zazwyczaj w tego typu grach aż tak nie zwracałem uwagi na fabułę. Teraz staram się na nią zwracać uwagę, starać się jakoś ją czytać i ogarniać, ale właśnie największy problem u mnie z tego typu grami jest taki, że ja po prostu straszliwie szybko o tym zapominam wszystkim. W sensie nawet jak ja mam jakąś taką gierkę, którą mega uwielbiam, nie wiem, Elden Ring, Ark Survival Evolved, no to nawet jak mam takie gierki i faktycznie angażuję się w ogarnianie fabuły, coś tam szukanie, to i tak to... W T F. Okej, to i tak to kończy się... Wait, a nożyce nie sprawiają, że to się ogarnie? Wait, to jak to się robiło? Jak się odutleniało? Dobra, potem to ogarnę, sorry. Mm. To właśnie nawet jak jest taka gierka jak Ark, no to ja po prostu zapominam o bardzo, bardzo wielu rzeczach. E, właśnie w przypadku Arka to na przykład ja bardzo się lubiłem fabułę Arka, nie wiem, z rok temu mniej więcej. No i po pół roku od takiego straszliwie mocnego ogarniania Arka, ja dosłownie pamiętam bardzo, bardzo mało. I właśnie to jest mój największy problem z tego, z tego typu wszystkimi gierkami, że ja po prostu mam słabą pamięć do wszystkiego. Dlatego też ta fabuła trochę mi może nie ogarniać, bo jakby trochę tutaj nawiązuję do tego, że mm, w ostatnim odcinku w Lockroomie znalazłem notatkę, że jakieś tam imię i nazwisko to jest tylko pseudonim, że to jest taki nick, powiedzmy. Fałszywe imię, czy co? O, wait, zapomniałem, że ja to próbowałem budować, bo to jest piekielnie brzydki teraz. Hmm. Słabo. W sensie, ja tu próbowałem zrobić taką wielką kopułę, znaczy nie kopułę, ale po prostu mieszkalnię dla villagerów, ale też chciałem zrobić fa- farmę żelaza z tego i tu jest pierwsza próba, nie, to jest druga próba, sorry, tutaj była pierwsza próba w ogóle. No, ale to nie pykało. Próbowałem zrobić system, że jak Iron Golem przychodzi, to wpada do lawy, ale oni się wszyscy zabijali, więc niestety tak. Mhm. E, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? W sumie chyba tyle. Bo ogólnie mi się zdaje, że e, Kurde, jak to się nazywało? A, w tym foundation, w tym baseme- basemencie. E, tam dalej jak poszedłem, wtedy kiedy miałem zero kroków już, wydaje mi się, że tam mogłem sobie włączyć coś, żeby móc mieć szybszy dostęp do basementa po prostu, żeby może zaczynać cały run od basementa, a nie od frontowych drzwi, ale no niestety straciłem te kroki. Nie udało mi się to ogarnąć. To też było takie mocno nieprzyjemno, frustrujące. Ta, to była ta płyta. Tu, tu. Ta muzyka totalnie kojarzy mi się z Undertale'em. To tak mega, mega mocno. Przynajmniej początek. Okej, to jest chyba całe oprowadzanie po domu. Nie kojarzę, abym miał... O. Dobra, nie będę pytać. Nie będę wnikać. To jest raczej wszystko, co mam do zaoferowania w tym domu. Wydaje mi się, że żadnych innych ukrytych miejsc nie miałem, ale mogę je mieć i o nich zapomnieć, bo tak też w sumie kilka razy było tutaj. Więc tak, y, to chyba tyle z pogadanki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z mojej strony to jest tyle. I czemu mój telefon się restart... A? Czemu mój telefon się zaczął randomowo restartować? A, update'y, dobra, ma sens. No, więc y, bajo, do następnego.